Kongres Kobiet to y, największy ruch społeczny kobiecy w Polsce, najbardziej zróżnicowany w tym sensie, że skupia kobiety, y, które są i lewicowe, i prawicowe, y, i liberalne, i mniej liberalne, i konserwatywne. Więc skupia kobiet z wielu środowisk i o bardzo różnych poglądach, co powoduje, że jest to bardzo dobre środowisko konsultacyjne i bardzo dobre środowisko, które, które, których propozycje powinny być na poważnie rozważane przez rząd. Kongres Kobiet, który będzie się odbywał na jesieni, myślę, że będzie jeszcze większy niż ten, który był w tym roku, a w tym roku przypomnę, że prawie siedem tysięcy kobiet się zarejestrowało. I ja bardzo chętnie zaangażuję się w we współorganizowanie kongresu, no w takim stopniu, w jakim to będzie możliwe.